Dzień dobry. Witajcie. Trochę jestem wzburzony i dzisiaj przychodzę z filmem do moich widzów. Problemy same się nie rozwiążą, mimo że próbuję je rozwiązać grochem o ścianę przysłowiowe. Jeżeli chodzi o opony, rowerowa Holandia mnie oddała, zwróciła za opony. Nie zwróciła za dętkę, nie zwróciła za przesyłkę, ale zwróciła tą kwotę za opony. Ja już nie będę jej klientem. A teraz o stojaku rowerowym. Na razie nie jest rozwiązana sprawa. Oni nie odebrali ode mnie przesyłki, tylko ją zwrócili pierw do mnie. Ja zwróciłem do nich. Oni nie odebrali. I leży teraz na magazynie. Poczta Polska się domaga ode mnie, żebym dopłacił jeszcze, nie mając zwrotu. Dzwoniłem już tam na pocztę, sprawdzałem. Przesyłka nie została odebrana przez Sma-kraftdele na Allegro. To jest firma pana Norberta Miąsika, Warszawa. Elektronarzędzia. Płachocińska, jeżeli dobrze pamiętam, 35/1. Tak jak mówię, oddałem sprawę do Allegro Protect. Jeżeli nie będzie rozwiązania sytuacji, bo 2 tygodnie już minęło, odstąpiłem od zakupu, bo przeczytałem na forach, że to jest szajs.
I po prostu to, że dostałem zwrot zwrotki od klienta, który im zwrócił, a oni przekierowali, tak jak widzieliście na filmie. Uszkodzony, niekompletny złom. Jeszcze mam dopłacić za to, że on leży sobie na poczcie. Paranoja. Goni paranoję. Pracownicy tej firmy, istne przedszkole. Jednak to pokolenie Z jest zjebane po prostu. Oni nie umieją rozmawiać. Nie umieją rozmawiać z człowiekiem. Nie wiem, jak oni tam w pracy funkcjonują, bo mnie to nie interesuje. Ale to jest żałosne. Od 9 września, kiedy zakupiłem, mamy dzisiaj 16. 2 tygodnie już minęło, bo odesłałem im 20, odesłałem im na 2 dni, tak jak pisało w regulaminie, 2 dni do 25 września odstąpienie od zakupu. Ja im wysłałem 24. Oni nie odebrali 27. Odesłali do mnie. Poczta. Przyszło pierwszego, ja odesłałem, myśląc, że jak odsyłam, to do nich wraca. Niestety to nie wróciło, tylko poszło na ten magazyn do Koluszek. Poczekam jeszcze chwilę. Będę mailował tam na pocztę, że jest oddana sprawa na Allegro Protect. Będę składał skargę do Rzecznika Praw Konsumentów oraz złożę tą sprawę na policję, jeżeli się to nie wyjaśni. Bo tak jak mówię, 2 tygodnie minęło, pieniędzy nie ma. I nie wiem, jak to będzie, bo nie myślę dopłacać jeszcze do interesu, a widzę, że po prostu firma nie chce zwrócić pieniędzy. To by było na tyle. Dziękuję.